Podrapaliśmy Royce'a. Nie, nie! Ej, słuchajcie, bo oni się kłócą! Jesteśmy w dupie, jeżeli chodzi o czas. Teraz już jest za późno, jakby Paweł jest załamany. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Jak widzicie, dzisiaj pogoda jest bardzo słoneczna. Dzisiaj jestem w Zakopanem, dlatego że tutaj będziemy robić bardzo interesujący projekt, który dla mnie w ogóle jest w części zagadką, dokładnie, bo, bo będzie remont. Wszędzie są remonty, gdzie nie pojadę, jak to się dzieje. Mój chłopak przygotował dla mnie niespodziankę i powiedział, e, słuchaj, słuchaj, jest remont. <laughs> Słuchaj, będziesz nagrywać z remontem. Powiedział, słuchaj, zrobię ci niespodziankę. Zostaliśmy zaproszeni gdzieś daleko na jakąś super, mega fajną okazję. Będziemy zmieniać tego Rolls Royce'a, żeby wyglądał w taki mega fajny, oryginalny sposób. I Jędryk wymyślił właśnie, że będzie chciał, żeby nie po prostu sprayem, nie wiecie, folią i tyle, tylko pomalować ręcznie. Więc pokażę wam cały pomysł, jak to wszystko powstaje, więc e, do dzieła. To będzie film, w którym to nie ja będę głównym bohaterem, tylko będę chodzić między ludźmi i, e, i mu przykrzać życie, jakby co, więc przygotujcie się na to. <laughs> Dzień dobry. A! <laughs> Dnia numer jeden. Nie zdążyliśmy na szybko, więc dzień numer jeden to jest taka mała prowizorka i na razie zaczynamy od szkiców. Szkice są nanoszone na kalkę i potem kalkę odbija się na samochodzie. Z jednej strony już te prace się rozpoczęły i mamy gotowego małego księcia, który patrzy się na róże, dlatego że akurat mały książę jest bardzo bliski Jędrkowi, więc jakby tutaj ta część była taka bardzo ważna dla niego. Dalej mamy jeszcze szkic węża, który będzie dopiero malowany. Jest też Włóczykij, który właśnie został do końca zrobiony. No i prace oczywiście będą trwały po kolei. Każdy rysunek będzie robiony oddzielnie.
The next day.
Witam w dniu numer dwa. Wczoraj rzeczywiście skończyliśmy na tym, że przyłożyliśmy tylko ten rysunek dziewczyny do auta, żeby zobaczyć, czy to już jest ok. I dzisiaj będziemy robić jej szlify. Dzisiaj pojawi się też czterech artystów, więc jestem bardzo podekscytowana. Zastanawiam się, jak to będzie wyglądało, więc przejdźmy na dół i spotkajmy się z ekipą.
Taki prostokąt, żebyś po prostu zrobić samą twarz, nie? Żebyś wiedzieć, gdzie jest środek, dokąd pójść, a później będzie już sama twarz, żeby się nie wyjść za te, wiesz, granice.
Mhm. Ja się tutaj czuję trochę jak natręt, bo jest tak, że biegam między ludźmi, mam takie, o, co teraz robisz, co teraz robisz, a co tutaj się dzieje? Tym razem po raz pierwszy ja jak gdyby jeszcze nie uczestniczę w tym, ale mam taki mały plan, żeby mimo wszystko uczestniczyć, gdzieś tam na pewno łapy wsadzę w farbę, coś tam jeszcze porobię, taki jest, taki, taki jest mój niecny plan. Zobaczcie, jaki pan biznesmen z laptopem pod ręką chodzi. <laughs>
Jakby on był dłuższy, to wiesz, no.
Jak był dłuższy, no, dobra.
Misia, ty co, stoisz i czekasz na swoją kolej, nie? <laughs> Biedny, dzisiaj rzeczywiście na fajka wyszedł, poczekał trochę, tutaj się kręci, może pójdziemy, może zrobimy, ale nie, jeszcze trochę, jeszcze coś zostało, jeszcze tutaj.
Pięknie jest odbite w ogóle, ona jest taka śliczna, jak gdyby jej styl tak mega mi pasuje, bo wiecie, Hello Kitty plasterek, żelki jakieś Haribo, więc po prostu super, super. A ja siedzę teraz na podłodze w garażu. <laughs> Ale wszyscy tak siedzą na podłodze, więc luz. Teraz mamy zadanie specjalne, bo okazało się, że nie ma wystarczająco dużo pędzelków, więc lecimy na questa, żeby znaleźć jakieś pędzelki, ale może się okazać, że sklep jest zamknięty, dlatego że jest święto, więc zobaczymy w ogóle, co nas zastanie, ale trzymamy kciuki z Miszą, że to się jednak uda. Dobra, chwila prawdy. Uwaga, jest napis papier, ale niech was to nie zmyli, bo tam też są farby. O nie, czyli dobrze widziałeś. Tak, to jest to. Oh. Niestety zostajemy z niczym, a to znaczy, że będziemy malować czym?
Palcami czym?
<laughs> Patyczkami do uszu.
<laughs> Tak.
Sytuacja opanowana jednak z pędzelkami, bo przypomniało mi się, że u Jędrka w domu mam swoje pędzelki. Nie są w ogóle profesjonalne i jakby wyglądają słabo, ale to jest jedyne, co mamy. Są cztery, jak widzicie, przepiękne pędzelki. Piękne podziemia, zawsze się pracuje w jakichś dziwnych warunkach. Zobaczcie tu, że każdy ma swoje stanowisko przygotowane. Tutaj stanowisko numer jeden z maską i okiem. Tutaj mamy stanowisko numer dwa na ziemi. I teraz przejście do trzeciego stanowiska po drugiej stronie auta. Misza tutaj nadal pracuje nad dziewczyną, tak?
Szukamy koloru twarzy.
O! W ogóle bardzo ciężko się podobno pracuje na tym lakierze, bo każdą warstwę farby widać na maksa. A chodzi o to, żeby ta powierzchnia była jak najbardziej gładka, więc to jest wyzwanie. Bo te tutaj pięknie, wszystko super. Jeżeli cokolwiek widać, to jest to takie bardzo delikatne. A na przykład jak już się nałoży trzy warstwy, to wygląda to w ten sposób. Próbujemy usunąć <laughs> jedną warstwę, więc zobaczymy, czy w ogóle tu się to uda. Trochę staraliśmy się odmoczyć i paznokciem w teorii odchodzi, więc zobaczymy w ogóle profesjonalny sprzęt, gąbka. I zobaczymy, czy to... Mam dziwne wrażenie, że paznokciem jest lepiej, bo ogólnie farby akrylowe mają to do siebie, że jak one zaschną, to są wodoodporne i ogólnie bardzo ciężko się je zmywa, więc... Ale nie, dobra, coś tam się rusza. Ale tutaj mieliśmy farta, że ta górna warstwa jeszcze nie wyschła w zupełności i ona odchodzi dosyć szybko. Tylko ta pierwsza warstwa już była taka, że wow, że już jednak zaschnęła. Więc tutaj jest, jak widzicie, hardcore, ale damy radę, bo chodzi o to, że ona musi być naprawdę taka gładziutka. Ta powierzchnia była przed chwilą pokryta, jak widzicie, udało się zmazać, jeżeli chodzi o farbę, ale też pewnie widzicie, że niestety zostały ślady. Podrapaliśmy Royce'a. Ale no teraz już jest za późno, jakby Paweł jest załamany. Załamany, nie co zrobić. No dobra, więc słuchajcie, sytuacja wygląda w ten sposób, Royce podrapany, ale położymy na to y, nową farbę i po prostu będziemy udawać, że tak miało być i że nic się nie stało. Zobaczcie, jaka piękna tęcza nam wyszła, po prostu wow. Wow, nie spodziewałam się. Chyba nikt się nie spodziewał. Usłyszałam magiczne hasło gwiazdki beze mnie i przeleciałam z kamerą.
Tu będzie japa.
No nie, znowu zgasło. Halo, Misza, dzień dobry!
Japana zjadam.
<laughs> Ej, nie działa!
Co jest? O, dobra, ej, trzy osoby jak machają, to już jest dobrze. Dobra, mamy gwiazdki. Sprawdzamy, jaka tutaj jest wielkość, to będzie pasowało. No i wydaje mi się, że już będzie git, bo tutaj jest do linii mniej więcej tej. Tutaj jeszcze jest trochę miejsca od tego zagięcia, więc to już będzie naprawdę spoko. Oh yeah. A serek to ładnie wygląda. I to jeszcze nie jest skończone, słuchajcie, więc...
Antykradzieżowe.
Tak? Ja myślałam, że popsułeś. Serio?
Może popsułem.
Ej, co, nie działa? Ej, serio naciskasz?
Mordzia ta.
Myślałam, że popsułeś.
Wszyscy zesrani strach.
No, chyba... Ej, naprawdę, no ja się obsrałam już ze strachu. O, dobra, uh, działa. Nice. Teraz będzie opcja dodawania buziaka na policzek. Jak widzicie, tutaj mamy wzór. No i teraz nanosimy coś podobnego na twarz. Co? No coś podobnego, no jest wzór. Chyba, że chcesz całować. Dobra, Misza, maluj się. Maluj pomadkę całuj. I oczywiście jak przy każdym szanującym się projekcie musi być co? Pizka, jedzonko, tam jeszcze są delicje w ogóle, więc najlepsze jedzenie.
Najlepsze pice.
<laughs> Najlepsze pizze polecamy. O kurde, <laughs> żeby nie było, że to jest, że jestem gołosłowna, proszę. Dobra? Dobra, no pyszne. Okej, jest godzina, niech ja sprawdzę, dwudziesta druga czterdzieści pięć, czyli mamy prawie jedenastą i to oznacza koniec drugiego dnia malowania. Jeszcze mamy jeden dzień i dosłownie poranek. Myślimy, że damy radę. O! <laughs> Zobaczymy, jak będzie jutro. Widzimy się. Halo! <laughs> A co to za gość puka tutaj? Dzień dobry.
The next day.
Dzień dobry, witam w dniu numer trzy. Dzisiaj jesteśmy w bardzo dużym niedoczasie, bo okazało się, że trochę prace idą jakby wolniej niż myśleliśmy. Część ekipy się spóźniła, więc dzisiaj mamy spinę. Będziemy lecieć do północy pewnie, bo skoro wczoraj było do jedenastej i będziemy kończyć resztę rzeczy, dopieszczanie jakichś małych elementów, no i maska przede wszystkim, front, bo to jest bardzo ważne. Jak widzicie, ekipa trochę spięta. Wydaje mi się, że wszyscy są troszeczkę zmęczeni, ale nie jest najgorzej. Najpierw oczywiście musimy przegadać wszystkie projekty po kolei. Tutaj Jędrek jest przewodnikiem stada i dokładnie wie, co trzeba robić, więc to jest mega fajne, bo przynajmniej jest ktoś, kto ogarnia i jak gdyby kieruje te całe statko. Uwaga, auto po raz pierwszy wyjechało na światło dzienne i teraz będziemy mogli zobaczyć w ogóle, jak to wygląda. Plus będzie można odejść w końcu od tych rysunków i zobaczyć właśnie z perspektywy, co jest mega ważne. Na razie wygląda to w ten sposób i jest, jakie to jest piękne, serio, to wygląda cudownie. Tu jest ta twarz, która na pewno będzie zmieniana, ale właśnie teraz zobaczymy jeszcze dokładnie jak. No i wunsz. Dobra, mamy godzinę czternastą, czyli załóżmy, że połowę dnia. O, drzwi się otwierają. Nice. I zobaczymy, jak teraz to wygląda. Jest dziewczyna i już mamy pierwszą warstwę, jak widzicie. Jest skóra, troszeczkę włosów i będzie coraz więcej detali, a tam jest po prostu już prawie koniec sztosu. W ogóle śmieszne, że ty masz węża, tu jest wąż i ja mam węża. <laughs> Team węża.
Dobra, mamy w pół do piątej trzeciego dnia i z czasem wygląda to naprawdę słabo, bo okazuje się, że w ogóle jeden z artystów, Misza, będzie musiał wyjechać dzisiaj, a jeszcze w teorii mieliśmy malować tak do jutra, chyba do południa, więc ogólnie robi się ciężko, ale słuchajcie, zaczynają się w ogóle tworzyć emocje w grupie, naprawdę, bo jak gdyby jeden patrzy drugiemu na ręce, ten coś zrobi krzywo, ten coś zrobi nie tak, potem ktoś musi po nim poprawiać i ogólnie zaczyna się robić tak, wiecie, dosyć mocno emocjonalnie, więc mam nadzieję, że uda się to skończyć w takiej takiej miłej atmosferze, bo ja tutaj aż wyszłam na zewnątrz tak, ej, słuchajcie, bo oni się kłócą, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, naprawdę, ale ogólnie jesteśmy w dupie, jeżeli chodzi o czas. Wydaje mi się, że teraz zaczął malować już węża <laughs> i tak zaczyna od pierwszej warstwy białej, żeby potem kolory były lepiej widoczne, więc taki jest zamysł tego wszystkiego, ale ten wąż właśnie będzie taki piękny, kolorowy, trochę mozaikowy, więc ja się jaram na maksa. Mamy akcję numer dwa wyjeżdżania auta, żeby zobaczyć znowu kolory i znowu na odległość, więc... <laughs> Serio? <laughs> Krzepa, ogarnij się.
Mega. O, teraz zobaczysz,
Przedstawiam wam Krzeptowskiego. Super jest to, że każdy tutaj dodaje coś od siebie i nawet ja miałam okazję. Jest teraz w pół do ósmej i robimy sobie przerwę na szamkę, ale wygląda na to, że czasowo nie wyrobimy się ze wszystkim, bo została jeszcze cała maska, więc albo będzie praca przez całą noc i jazda na jakichś energetykach, albo przełożymy to na następny dzień i możemy się nie wyrobić na sesję, którą zaplanowaliśmy. Wrócę do was z informacją, co będziemy robić. Godzina dwudziesta pierwsza. Ja chciałam tylko powiedzieć, że jednym z moich ulubionych rzeczy tutaj to jest <laughs> właśnie ten stołeczek przepiękny, to jest po prostu hit. Jak się czujesz siedząc na tym stołeczku?
mega.
<laughs> Najlepiej.
Dostałem na swoje pierwsze urodziny, wiesz?
Słuchajcie, z dołu przenieśliśmy się już na górę, do łazienki w ogóle, bo jeszcze kończymy na kompie robić projekt frontu. I jest teraz godzina w pół do pierwszej i nagrywam telefonem, bo w ogóle kamera mi się rozładowała, więc nieważne. <laughs> Musimy to zrobić jutro, żeby skończyć to auto, więc zaraz wam pokażę, jak wyszedł front. A więc jak widzicie, tutaj w Photoshopie pracuję I tak na razie wygląda front. Oczywiście może się okazać, że to się jeszcze zmieni, ale zobaczcie w ogóle, ile tutaj jest warstw i część jest w ogóle wyłączona. Tutaj było po prostu tyle dopasowań różnych. O, zobaczcie, nawet większość jest wyłączona. Tutaj mam jakieś pogrupowane, tutaj no naprawdę po prostu tyle rzeczy, tyle elementów, tyle warstw, że szoku można doznać. Zdecydowaliśmy się na takie naklejki jakby, troszeczkę takie, takie retro, takie ala trochę neony, trochę cukierki, coś w tym stylu. I tutaj to są te um, tygrysy, które widzieliście już nakładane właśnie były wieczorem i taka pierwsza warstwa to będzie to. Oko już też jest zrobione, ono jest troszeczkę inne na oryginalnej już na projekcie. No ale to będzie cała część, która właśnie będzie robiona jutro. A więc życzcie nam powodzenia. Jutro to jest ostatni <laughs> dzień, który w ogóle możemy, w którym możemy coś robić, więc my sami trzymamy za siebie kciuki, że się to uda i potem ruszamy do boju dalej na sesję.
The next day.
Jest godzina dziewiąta trzydzieści i zaczynamy dzień numer cztery. Jak widzieliście, w końcu mamy finalny projekt na maskę, więc mamy nadzieję, że to uda się zrobić dzisiaj, ale oni jeszcze nie widzieli, co mają zrobić, więc idziemy im to przekazać. No i przeprowadzę was przez cały proces i zobaczymy, o której skończymy. I uwaga, uwaga, ekipa już jest, oh yeah! Nie wiem, czy widzieliście, ale wydaje mi się, że tego dnia dzisiejszego już naprawdę czuć presję. Przyszliśmy, przywitaliśmy się, a wszyscy już są tak skupieni na tym, co robią. Wiecie, mam taki mindset, że po prostu nikt nie sprawia ani słowa, albo mają też dosyć mnie. No w każdym razie dzisiaj jest naprawdę spięcie, bo musimy skończyć, więc jak gdyby siedzą i... Ale już jest naprawdę, już jest końcóweczka, już zostały co tygrysy, motylki do poprawy i właśnie ten napis na froncie, więc miejmy nadzieję, że do piętnastej się zejdzie. Ale dzisiaj wam pokażę może trochę, jak wygląda całe takie tutaj otoczenie, bo w zasadzie tego nie pokazywałam, bo cały czas miałam takie, a tutaj dużo się dzieje. Więc w ogóle zobaczcie, to jest jak gdyby podjazd do tego garażu, na którym stoi, e, stoi auto. To <laughs> jest miejsce, które wygląda tak po czterech dniach pracy. Tu jest właśnie taki, taki stolik, jak gdyby jedyny w miarę równy, można powiedzieć, bo jak widzicie, tam jest wszystko tak pod mega skosem. I tutaj <laughs> są cztery dni śmieci, w sensie jeszcze butelki i tak dalej, bo tutaj wszystko się odkłada, jak się już wypije. Tutaj jest kalka, tutaj są jakieś wstępne szkice, więc ogólnie to jest taki stolik do pracy przygotowań. Tutaj są jakieś farby, które w danym momencie nie są potrzebne. To jest ta benzyna do jak gdyby od, um, chciałam powiedzieć odkażania, od, do od, odtłuszczania. Tutaj jest jedna z palet, więc ogólnie taki, wiecie, stolik bardzo roboczy. I tu jest projekt właśnie ten, który robiliśmy wczoraj w nocy. I teraz jest praca na dwa tygrysy, jeden jest z jednej, drugi z drugiej robiony. Dlatego, że ten bok już jest w zasadzie prawie skończony. Tutaj mamy skończoną już tą dziewczynę, jak widzicie jest Don. I tutaj jest dodany detal na lusterku, który ja uważam, że jest w ogóle przepiękny. Dobra, właśnie przed ym, wydruk z frontu, więc możemy już się tym zająć.
I zobaczymy, czy będzie dopasować w ogóle wielkość wszystkiego, ułożenie wszystkiego, dlatego że trzeba to dopasować dokładnie do kształtu maski. No dobra, mamy to nałożone na maskę i chyba tak będzie wyglądać finalnie. Oczywiście ja jestem jasna, tu jest ciemno, bo warunki są mega słabe. Taki mniej więcej układ chyba zostanie, chociaż ja uważam, że powinno być trochę bliżej, Jędrek uważa, że powinno być trochę dalej, ale wiecie jak jest. Więc tak powinno wyglądać za jakieś dwie godziny. Więc jak widzicie, jest dopasowywanie tego odcieniu do tego, ale już jest naprawdę bardzo, bardzo blisko za pierwszym razem. Jej! To jest ten moment, kiedy w końcu dorwałam się do farby. I jak widzicie, maluję trochę elementów na biało. No i jeszcze trochę elementów na biało. Napis jest, ale to jest dopiero pierwsza warstwa i teraz lecimy jeszcze z tymi naklejkami. I na przykład tutaj sobie robimy próbnik, tak żeby dopasować do tego, co wybraliśmy na projekcie. No nie będzie to idealnie takie, bo chcemy iść bardziej, żeby była taka jak guma balonowa. No i zobaczymy. Nie łudźcie się, jakby co, to ja tylko udaję, że maluję. A więc słuchajcie, mamy godzinę osiemnastą i jesteśmy mniej więcej jakieś cztery godziny po czasie. Po prostu stwierdziliśmy, że sesja zostanie przełożona na następny dzień, bo po prostu nie da się. Bez sensu jest robić tak, wiecie, na szybko i jak gdyby coś zrobić źle. Więc chcemy już, żeby to wszystko było dokończone. Podejrzewam, że jeszcze no z godzinę, może półtorej i będzie koniec. Proszę pana, ma pan bagażnik otwarty.
Proszę wejść do środka.
A już, czekaj, ty, wejdę, schowam się chyba. Ej, na luzie.
Zamknąć się?
No, nie, bo będzie klaustrofobia.
Ej, bez kitu robimy fotę.
Chyba miniaturkę masz.
Ej, ale udało się schować. Lol. Nie, bo nie, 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 bo ja umrę tam, tam nie wolno.
Umrzesz później.
Nie, nie.
Chodź.
O Jezu.
Jak chcecie. Nie, bo zrobimy to nieźle, to jest dużo lepiej.
To jest tak, jak ktoś nie patrzy, to ja biorę cienkopis albo, wiecie, pędzelek i...
Znaczy dużo lepiej. To, to miało być tak faktycznie, ale idziemy w to.
No teraz ogólnie będę chyba dorysowywała drugi naszyjnik.
Tylko to jest jeszcze bardziej takie. Więc jak, jakbyś mógł, to, to trzaśnij to po prostu.
Choker. Jest już po dziewiętnastej i teraz są dosłownie robione takie maleńkie detale, więc już nie dodajemy nic nowego. Efekt końcowy zobaczycie za chwilę, kiedy przeniesiemy się na hangar samolotowy i tutaj zobaczycie dosłownie każdy szczególik i jak wyszło ostatecznie. Mam nadzieję, że się wam spodoba. Okej, i po czterech dniach udało się skończyć auto. Jeżeli chodzi o hangar, to zobaczycie go na fotach na naszych Instagramach, a teraz pokażę wam, jak finalnie wyszło auto. W ogóle zobaczcie, w jakim jestem pięknym miejscu, bo przyjechałam tutaj specjalnie, żeby właśnie O, tutaj pokażę wam, żeby widoczek był przepiękny. Tutaj jest widok na Tatry, tutaj mamy jeziorko i proszę bardzo, w szczerym polu stoi on. Przepraszam was od razu z góry za to światło, ale jest po prostu środek dnia, więc po prostu słońce jest tak intensywne, bo jest trzydzieści stopni, więc ogólnie jest mega gorąco, ale teraz pokażę wam wszystko krok po kroku. Tutaj pamiętajcie, ten wąż w ogóle powstał na samym początku, teraz już jest totalnie skończony. On miał być właśnie taki dziecięcy, taki niedbały bardzo, że tutaj trochę krzywy, tu jest grubszy, tu jest cieńszy, tutaj jakby taki pomazany troszeczkę markerem. Po wężu, jak widzicie, przechodzimy tutaj, o, i mamy muchę na twarzy. Taki trochę nerd, taki trochę smutny, a z drugiej strony jakby taki trochę rozmarzony. No i oczywiście stały element, czyli całus na policzku. Dalej to jest jeden z moich ulubionych momentów, czyli maluteńka pszczółka. I ona jest taka puchata i taka słodziutka. Serio, to jest jeden z moich ulubionych moment, momentów, elementów na tym aucie. Więc mamy tutaj pszczółkę, są jeszcze gwiazdki, księżyc też taki mega bajkowy. No i też jedna z rzeczy, którą widzieliście od samego początku, czyli mały książę i róża. I tutaj, kiedy przechodzimy na front, to jest, tak jak pamiętacie, ostatni element, który powstał. Tutaj moim zdaniem jest jeden z większych sztosów, czyli są dwa tygrysy, tak dziwnie mega powyginane, tak wiecie, w takich cyrkowych pozach, takich. Do tego są takie trochę bardziej w retro stylu gwiazdki. Po drugiej stronie jest dokładnie taki sam tygrys z gumą balonową, też są te gwiazdki. No i oczywiście napis Cool Kids Never Sleep. I to jest takie jakby trochę zwieńczenie tego, tego samochodu, w sensie, że to jest po prostu takie cool kidsowóz. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać, w każdym razie. Tutaj są jeszcze takie jakby naklejeczki, trochę neonowe, jak widzicie. Jest serduszko, gwiazdka, tutaj są jeszcze inne gwiazdki. Oko, które się pojawia i oko, które znika. I to jest mega fajne, dlatego że nadal jak to oko zniknie, to macie jeszcze te tutaj promienie jakby. Po prostu tak wygląda cała maska i jest genialna, moim zdaniem. Muszę przeparkować auto w drugą stronę, bo z drugiej strony jest cień, więc dajcie mi chwilę i jedziemy. Teraz się zorientowałam, że jeszcze nie widzieliście go z otwartym dachem, a moim zdaniem wygląda on jak gdyby lepiej, przez to, że widać więcej pomarańczów w środku, a elementy na aucie są pomarańczowe też. Tan, dan, dan. O, tutaj piękne muchy na desce. W każdym razie zobaczcie, jaki on jest śliczny w środku. A to jest w ogóle taki góralski wzór, który właśnie był naniesiony tutaj, więc przepiękny. I właśnie do tej góralskości troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę kolorami nawiązuje ten wąż, który jest jak gdyby odpowiednikiem róży z tamtej strony, ale tego węża mamy razem z Włóczykijem. I Włóczykij jest takim trochę podróżniczym odpowiednikiem Małego Księcia tutaj. No Mały Książę też podróżował tylko po planetach, a Włóczykij podróżował po prostu, więc mamy tutaj Włóczykija, który gra sobie na harmonice. Tutaj mamy motyla. On jest znowu właśnie w odcieniach takiego pomarańczu, ale nie wiem, czy widzicie, tutaj są dwie twarze po dwóch stronach, więc to też jest taki fajny feature, że ukryte twarze. I lecimy dalej, tutaj znowu są gwiazdki i tu jest ta dziewczyna, Którą widzieliście też, że miałam możliwość malować dosłownie przez sekundę, ale ona wyszła genialnie. Tutaj macie plasterek Hello Kitty, jest po prostu super, taka słodko, ale trochę komiksowa. My się śmieliśmy, że takie trochę G T A. I tutaj jak się przejdzie dalej, to są moje jedne z ulubionych grafik, bo tutaj zobaczcie na takie, to jest przecudowne. Jest kwiat, z którego wystaje dziewczynka i to jest takie słodkie, bo ona tutaj się maluje w lusterku i jak gdyby chce, wiecie, być taka dorosła i w ogóle jak takie dorosłe panie się malować, ale widać, że po prostu gdzieś tu pod nosem się pomalowała, że tutaj jest nierówno, więc super to wygląda. To jest taki stary styl, ale taki, wiecie, abstrakcyjny, więc dla mnie to jest genialne, jest przepięknie namalowane. Tutaj dalej mamy motylki, znowu w takich odcieniach różu, pomarańczu. No i kolejny kwiat z kolejną głową. I to jest super, że widać tutaj mimo wszystko te pociągnięcia pędzla. Widać, że to auto jest ręcznie malowane. Ono jeszcze będzie lakierowane, żeby te wzory jakby wytrzymały dłużej, były bardziej odporne, bo <laughs> jak widzicie, wystarczy jedna przejażdżka i po prostu samochód jest już cały brudny, ale na pewno będzie to lakierowane. I cały fan jest w tym, że właśnie to jest takie mega drogie auto, takie mega poważne auto, a Jędrek je zrobił po prostu w takie najbardziej bajkowe wzory i najsłodsze wzory ever, więc ja to uwielbiam i uważam, że to jest mega fajny pomysł. Serio, ja tego nigdzie nie widziałam. Mamy w planie podróżować tym autem w tym roku. Może po Polsce, może po Europie, kto wie gdzie dokładnie, ale w razie co na tym kanale i na naszych Instagramach będą się pojawiać zdjęcia i filmy właśnie z jakiejś podróży, jeżeli będziemy odbywać, bo taki jest plan. Więc mam nadzieję, że taki zupełnie inny film się wam podobał i widzimy się na tym kanale w każdą środę, a na kanale Beauty w każdy piątek. Więc dzięki piękne, do zobaczenia i pa pa!